To jest przedwojenna lokówka do włosów, zwana inaczej żelazkiem do włosów, karbownicą, falownicą. Pochodzi z początku XX wieku i od samego początku należała do mojej rodziny. Sposób jej użycia jest dość zatrważający. Żeby ją rozgrzać, należało ją trzymać nad ogniem. Jeśli temperatura była za słaba, a sprawdzało ją się na pergaminie bądź na bibule, niestety nie sfalowała odpowiednio włosów. Jeśli temperatura była za wysoka, wiadomo, co zrobiło z papierem, spaliło, więc tym samym włosy również uległy spaleniu. Idealna temperatura na pergaminie odznaczała się kolorem brązowym. Wtedy fale były idealne. Oczywiście często zdarzały się różnego rodzaju przypadki, ale jak mawiała moja babcia, chcesz być piękna, musisz cierpieć. I ratowały włosy różnymi domowymi sposobami. Nożyczki należały, tak jak wspomniałam, do naszej rodziny od samego początku. Moja babcia miała kręcone włosy przez swoją mamę. Ona kręciła swoim córkom, siostrom, przyjaciołom. Mnie również kręciła te włosy. Doszła jednak przez te wszystkie lata do takiej perfekcji, że nigdy mi nie spaliła włosów, ani nie przypaliła ucha. Na szczęście technologia poszła bardzo mocno do przodu. W obecnych czasach lokówki są bardzo bezpieczne w użyciu i jeszcze bardziej przyjazne dla włosów. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Mówiła Sylwia Stegenta, Muzeum Etnograficzne w Toruniu.